Czy możliwe jest kupić dobrą furę za najniższą krajową? Przekonajmy się. Przemo kupił auto trochę sfatygowane, ale z pewnej ręki i dobrze utrzymane mechanicznie, które było użytkowane przez kobietę i od lat w jednych rękach. Auto zakupione z myślą o młodej kierowczyni musi być przygotowane nie tylko pod względem mechanicznym, ale także wizualnym. Renault Megane drugiej generacji to całkiem niezły wybór, szczególnie jeśli mówimy o modelu po liftingu. Te auta były produkowane w latach 2007 i 2008. Mimo swojego wieku, dobrze chronią się przed korozją. Ten konkretny egzemplarz ma naprawdę bogate wyposażenie, ale niestety nawigacja jest zbyt kosztowna do naprawy, więc Przemek zdecyduje się na zamiennik. Wszystkie prace wykonuje samodzielnie. Zobaczmy, jaki efekt udało mu się osiągnąć. Ten egzemplarz pochodzi z rynku niemieckiego, dlatego zaimplementowano mu język polski. Naprawa zniszczonych plastików, renowacja i konserwacja karoserii, uszczelek, naprawa szyberdachu, instalacja nowoczesnych świateł dziennych LED, nowe mocowanie tłumika środkowego, pranie elementów tapicerowanych i skórzanych i kilka innych drobiazgów. Dla fachowca pozostaje wymiana opon, ponieważ te pomimo przyzwoitego bieżnika są sparciałe i pochodzą od innych producentów. Prace pochłonęły 20 roboczogodzin. Budżet na obejmy, farby, chemię kosmetyki, papier ścierny, żarówki woski i inne drobiazgi to około 300 zł. Poza nawigacją w samochodzie wszystko jest już sprawne. Dużym atutem przy zakupie były też przegląd techniczny i ubezpieczenie na cały niemal rok. Za moimi plecami przemiana renówki dobiega końca, a więc czas na finałowy efekt końcowy.
Jak wam się podoba? Bo ja byłem mega zaskoczony. W tym materiale to jest już wszystko. Dziękuję za uwagę i jeśli dotarłeś do tego momentu, to znaczy, że film był dobry w odbiorze. Łapka i komentarz za trud mile widziane. Scenariusz i reżyseria Przemko Lama. Podkład muzyczny YouTube Studio. Hej, pozdrawiam. Narrator AI.